Witajcie, kochani, w objęciach Magicznego Ogrodu. Witajcie. Dzisiaj już tak prawie, że jesiennie. Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć trochę o dzikiej marchwi. O dzikiej marchwi, która zagościła w moim ogrodzie dawno temu, dawno temu. Tak, mam jej bardzo dużo i wszędzie, wszędzie rośnie. I tak to właśnie jest, że to, co potrzeba, to zawsze się znajdzie. Zawsze się znajdzie. Tak, kochani, dzika marchew. Dzika marchew w pełnej krasie, piękna, okazała. Piękna i okazała. Zakochałam się w tej dzikiej marchwi, nie wiedząc nawet, jak nazywa się ta roślina i czym jest. Rośnie w moim ogrodzie wszędzie. Znalazła sobie miejsce centralne na klombach, znalazła miejsce na grządkach. Wszędzie jest jej pełno. No ale jak się już zadomowiła, to tak naprawdę nie ma przypadków. Nie ma przypadków. Kiedyś już wspominałam, że wszystkie te rośliny, które gdzieś zasieją się na naszej ziemi, które wyrastają, są nam potrzebne. Potrzebne do tego, abyśmy mogli korzystać z dobrodziejstwa, bo widocznie z jakiegoś powodu zaistniały na naszej ziemi. Tak jest właśnie z dziką marchwią, która się rozsiewa, bardzo mocno się rozsiewa, ale też jest i piękna, a w moim ogrodzie dorasta do 2 metrów. To jest ta największa, <clears throat> wszystkie tamte już zerwane, trochę nasionek posuszonych, trochę na kompost poszło.
Miałam taki problem z wodą w organizmie. Stąd właśnie dzika marchew, która zasiała się w ogrodzie. Naprawdę jest jej wszędzie dużo. Nerki, pęcherz, cały układ moczowy, kochani. Dzika marchew, zbawienie, po prostu zbawienie. Herbatka, herbatka. Całe ziele jest bardzo przydatne, bardzo przydatne. <clears throat> Zrobię Wam opis pod filmem, bo nie jestem zielarką, nie jestem lekarzem. Dlatego nie chciałabym Was moim opowiadaniem wprowadzić w błąd, ale właśnie dzika marchew jak znalazł na wszystkie dolegliwości układu moczowego, kochani, układu moczowego. W ogrodzie tak naprawdę nic się nie zmieniło. Wszystko rośnie swoim życiem. Wszystko tętni swoim życiem. Dojrzewają pigwy. Dojrzewają pigwy. Dojrzewają pigwy. Są większe jak gruszki. No i jest ich trochę. Jest ich trochę. Na temat winogrona to nie będę się wypowiadać, bo po prostu nic nie będzie, nic nie będzie. Rozchodniki zaczynają się przebarwiać, znakiem tego jesień. Jesień już tuż, tuż, już tuż, tuż. Ogród obsypany kwiatami, po prostu obsypany kwiatami. Piękny, jesienny, z nutą tajemniczości, kochani, z nutą tajemniczości. Słonecznik dorósł do 4 metrów. Wszystkie pąki rozkwitły. Przepięknie, przepięknie wyglądają, przepięknie. Tak właśnie ogrodowe, malusieńkie, do metra słoneczniki porosły na 4 metry, porosły na 4 metry. Piękne w kolorze ciemnej czerwieni i pomarańczu. Przepiękne. A ja tutaj z ziemi czuję się jak Gulliver wśród wielkoludów. Bardzo, bardzo, bardzo wysoki. Bardzo wysoko. Bardzo wysoko. Pięknie, pięknie zdobią mój magiczny ogród. I to, co poprzekwitało. I ten czas. Czas na wszystko przychodzi. Na wszystko przychodzi czas.
A ja dzisiaj wśród rozchodników olbrzymich, kochani, mówię wam do zobaczenia w kolejnym filmie. Pokażę wam, jak przepięknie przebarwiają się rozchodniki. One są olbrzymie. One są olbrzymie. Pachnieć nie pachną, ale mają swój urok. Skomponowane razem z dziką marchwią. Wyglądają przepięknie na grządkach. Przepięknie.